Zobaczcie, co Max narobił. I ja dziękuję.
Potrzebuję moją szoferkę na chwilę.
I wydaje mi się... Co ty robisz? Słońce mi zasłania, <laughs> zobacz, Wojtek tak.
Zasłaniam ci.
Ale dosłownie kilka ich mamy, także zjemy sobie teraz. A niedługo. Nie mogę się napatrzeć. I taka szkoda, że to na tak krótko starczy. Dosłownie pamiętam po ostatnich wakacjach. A co robisz z ciastoliny?
No pizzę taką dużą.
Pizzę, o, pyszna będzie, to ja będę chciała spróbować.
No nie, to jest taka na niby.
Aha, ja myślałam, że naprawdę. Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w pierwszym vlogu z Anglii. Wczoraj wieczorem wróciliśmy do domu, zobaczcie, co tam się dzieje. Walizki rozpakowane, ta jedna jest pusta, tutaj jest cała fura prania przygotowana, a na biurku leżą rzeczy, które muszę jeszcze, wiecie, poukładać. No i co? Z rana wstaliśmy. Monika jeszcze u nas nocowała, Wojtek ją na łyżwy zawiózł, wcześniej chleb w jajku im usmażyłam, soczek z pomarańczy. Wycisnęłam świeżych, nie nagrywałam, bo nie myślałam, że będę od razu vloga nagrywać. Wojtek tu sobie odpoczywa, ale wiecie co? Coś w kręgosłupie Wojtkowi przeskoczyło. Dosłownie wczoraj, jak wróciliśmy do domu, schylił się do Lili, czy gdzie ty się schylałeś? Bo coś, nie wiem. I go boli kręgosłup. I zobaczcie, przed wyjazdem zrobił mi się tutaj na taki pryszczyk. Podczas wyjazdu było ok i wróciliśmy i znów jest. No przecież. <laughs> No dobra, zabieram się za pranie.
Mama, tak.
No widzę, ale już pizza coraz lepsza, nie? Zobaczcie, co Max narobił. I ja dziękuję.
Maksiu był cały brudny od tej zabawy i on zdecydował, że będzie w koszuli dzisiaj chodził. W majtkach i w koszuli. <laughs> Pokaż się, jaki elegancik jesteś. No pięknie.
Bawię się bawić.
Baw się, baw.
Moją szoferkę.
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my break.
No.
Wojtek zamówił małe zakupy z GoPów. <laughs> Takie dosłownie drobiazgi. Co to jest? Aha. Pierożki teriyaki chicken do mikrofali.
Tata.
O, i to są, Maksiu, dla ciebie kolorowe marchewki tata ci zamówił. Zobacz, jakie fajne.
A, myślałem, że takie kolorowe marchewki.
No, różne kolory, zobacz, żółta, pomarańczowa i taka ciemna jest. Super. I to takie młodziutkie, bardzo fajne. Co tu jeszcze jest? I jeszcze jedne pierożki. I to wszystko. Będziemy teraz je jeść. Aha, te są z kurczakiem, a te są z kaczką. O, fajnie.
A co jest zielona?
Nie ma.
O, no to najpierw tą ciemną.
Ciemno. Prawie jak czarna, nie?
Tak.
Dobra, Maksiu, powiedz, jak smakuje. Tak samo jak pomarańczowa marchewka.
Tak.
Jaki nóż.
A to jeszcze nie umyta, Maksiu.
O, zapomniałem.
To nic. <laughs> Max chodzi po domu i śpiewa doktor Anna, doktor Anna. No dobra. Kolejna pralka się pierze. Nie mam już miejsca na linkach. Dwie tutaj, zobaczcie, mam pełne.
Poczekaj, Maksiu.
A Max śpiewa doktora Anna, bo dzwoniłam do dentysty, żeby u Wojtka przełożyć termin. Troszeczkę wiatr się uspokoił, jeszcze cały czas mocno wieje. I sobie pomyślałam, że zrobię sobie kawusię teraz w moim nowym kubku z Teneryfy. We vlogach z Teneryfy pokazywałam wam, że taki kupiłam.
To jest białe.
I jeszcze Wojtek coś mi zamówił na Amazonie. Niespodziankę mi zrobił. Zaraz wam pokażę, co to jest. Coś, co naprawdę potrzebowałam. Ale najpierw kawusia.
Ale to wstydziłem, Bolo. Po co mam jeszcze tak?
No czyż to nie będzie przepyszna kawusia z takiego kubeczka? Wiecie, zobaczcie, prawie jak na Teneryfie.
Prawie czyni wielką różnicę.
No. No i tak, wyrzuciłam ostatnio dwie torebki. Naprawdę mi się zniszczyły. Także wielki szacun dla mnie za wyrzucenie dwóch torebek. I Wojtek mi kupił nową, bo same miałam, wiecie, małe, albo jakieś takie złote, albo plecaczek, a mi chodziło o taką torebkę, gdzie wszystko zapakuję, moje wszystkie skarby i zapakuję też dla Maxa picie. No wiecie, taką prawdziwą kobiecą. I taki worek znalazłam na Amazonie. I wydaje mi się... Co ty robisz? Słońce mi zasłania, <laughs> że Wojtek tak.
Zasłaniam ci.
I spodobała mi się bardzo. Zobaczcie, ma rączki do trzymania i chyba jak te rączki ściągnę, ona się trochę ściąga. Troszeczkę. No w każdym razie mogę ją w ręce tak złapać. Ma też długi pasek. Troszkę ona jest jeszcze taka, wiecie, powykrzywiana, bo musi się ułożyć. Od środka jest mięciutka. To nie jest zamsz, ale... A może jest? Taką skórkę od środka przypomina, ale to na pewno nie jest skóra. I to jest taka sztywniejsza. Nóżki ma. No spodobała mi się. I teraz będę mogła wszystko zapakować. I tu ma jeszcze jedną kieszonkę od środka. Na zamek taką malutką. To akurat na kluczyk będę miała. Także zaraz się zapakuję do nowej torebki i się bardzo cieszę, bardzo, bardzo. No. Zobaczcie, zapakowałam sobie wszystko tutaj do środka, zaraz Wam pokażę. No i tak, tu ten pasek odstaje, widzicie? To denerwuje, ale może jakoś tam da się przez śrubkę przełożyć. Ale zobaczcie, jak fajnie ją uformowałam. Jaki kształt ma, taki jaki bardzo lubię. Maksio! No a w środku mam, wiecie, tam kluczyk i maseczkę schowałam. Maseczek co prawda już nie musimy nosić, ale do lekarza chyba i do banku musimy. No wiecie, ja się nie wybieram na razie, ale potem bym zapomniała, także w razie czego tutaj noszę kluczyk i maseczkę. Tu jest kosmetyczka z jakimiś tam drobiazgami, mam tu chusteczki i portfel. A tu mam jakieś, wiecie, chusteczki jeszcze jedne, plasterki, sanitizer, tabletki przeciwbólowe. No takie, także nie noszę za dużo w torebce. Ale jest naprawdę bardzo fajna. Zaczynam gotować zupkę. Tutaj mam nastawione, nożem wam pokażę, brokuł, pietruszka potarta, marchewka tu pływa, tam mam jeszcze skrzydełka z kurczaka i brokuły na samym dole. Ojejki.
Gdzieś tu są. <laughs> No teraz nie chcę akurat wypłynąć. No nic, dopiero to się zaczyna zagotowywać. Tutaj mam pokrojony pak choi. Tutaj mam jeszcze, wiecie, resztka szczypiorku z tą cebulką, seler naciowy por i rzodkiewka. I to chcę wkroić do tego, delikatnie przysmażyć i potem będę do zupy takie przysmażone dodawać. I do tego makaron ugotuję. No i tutaj mam pieczarki, to będę je chciała później przysmażyć z czosnkiem niedźwiedzim, takim z torebki, suchym. A, przydałaby się jeszcze cebulka, ale nie mamy. A ty zamówiłeś! Teraz mi się przypomniało, Wojtek zamówił zakupy jeszcze z Sainsbury'ego. Wojtek siedzi i strasznie go boli kręgosłup i tak myślał, żeby nie jechać dzisiaj na zakupy i zamówił z Sainsbury'ego. No i zobaczymy, to wtedy z cebulką zrobię, jak przyjedzie. No i są zakupy. Co ty tutaj kupiłeś? Uuu, dwie siaty. Czekaj, weź to. Aha, to ja muszę najpierw rozwiązać, to poczekajcie. Zamówił Wojtek przez Uber Eats, bo Uber Eats mu jakiś kod zniżkowy przysłał i zamówił z Sainsbury'ego, jak mówiłam, i z 30% zniżką zapłacił Wojtek 21 coś tam. Także mamy, tak, dwa mleka. O, jakie brudne. O, jakie brudne. <laughs> Jedno brudne. Czekajcie. Soczek jabłkowy. Masełko. O, jeszcze jedno masełko. Śmietana. Dobrze, bo ja do zupy potrzebuję. Napój cytryna i limonka. Teraz tu się nie zmieszczę. No nie mogę na to mleko brudne patrzeć. Jeszcze jeden cytryna i limonka. I jeszcze jeden jabłkowy, ale inny. Pierwsza siatka rozpakowana. I tutaj mamy tak. Sałata lodowa, ogórek, banany, jeszcze jeden ogórek, cebula, jeszcze jedna sałata lodowa. O, to później. Tutaj jedzenie suche dla Lili, bo nie miała już ani jednego ziarenka. Jabłuszka zielone, niam, niam, niam. Ziemniaki. I tutaj mamy cytrynki, ta ładna. No ta średnia, powiem, wyschnięta. No ale okej, może być. I to całe zakupy. Zupa już mi się zagotowała. Muszę teraz odszumować i zaczynam smażyć to.
Feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's Me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes.
Jest godzina 20:03. Właśnie położyłam Maxa spać. Obejrzeliśmy sobie na wspólnej, teraz milionerzy się zaczęli. Przyniosłam mandarynki. Przywieźliśmy parę mandarynek ze sobą. Wczoraj Monika próbowała, wzięła też sobie jakieś tam do domu, mam też dla Maćka. Ale dosłownie kilka ich mamy, także zjemy sobie teraz. A niedługo będę się zabierała za składanie vloga dla Was.
Pyszne. Nie uwierzycie, co sobie robię do jedzenia. Mam ugotowany makaron, śmietanę, ojejka. I sobie poleję właśnie śmietaną makaron. Posypię cukrem. Ale to będzie pyszne. Takiego czegoś mi się właśnie chce. Mogłaby być gęstsza śmietana, ale na razie mam taką tylko. Smacznego! Nie mogę się napatrzeć, jaka opalona jestem. I taka szkoda, że to na tak krótko starczy. Dosłownie pamiętam po ostatnich wakacjach, kilka dni i już twarz się robiła bledsza. No wiecie, no na ciele to trochę dłużej się utrzymuje. Ale ojejka, szkoda, że to tak nie może zostać, naprawdę żałuję. No dobra, jest godzina, nie wiem dokładnie, ale jakoś po północy. Złożyłam vloga, będzie się teraz publikował na YouTube. Jutro wieczorem go zobaczycie. Zawsze tak ostatnio robię, że wieczorem go montuję, w nocy on się wystawia, bo wtedy, wiecie, najszybciej to trwa. Nieraz jak zaczęłam go z rana wystawiać, to bałam się, że nie, coś będzie nie tak, YouTube coś tam przytrzyma i że nie zdąży się nawet do wieczora. Tak bywało, że nie zdążyło się opublikować. Także jestem spokojna. Rano tylko Wam zawsze robię miniaturkę i Wam wtedy już ogłaszam. I na Instagramie w relacji, i na zakładce społeczność na YouTubie, że będzie nowy vlog. <laughs> Wiecie co, jak noszę kitka i go tak sobie zawinę, to tak mi się podoba, jak te włosy na końcu tak się układają. No naprawdę mi się to mega podoba. Jeszcze przed wyjazdem, troszeczkę wcześniej, aż tak one się nie układały. Jednak ta długość była odrobinkę może inna, nie wiem. Albo teraz po wakacjach te włosy są inne, ale no mega mi się podoba. No, jak one są za długie, to tego efektu nie ma. Jak były troszeczkę krótsze, To też tego efektu nie było, wiecie, zaraz po obcięciu. A teraz no zadowolona jestem. Dobra, nie przedłużam. Taki to był zwykły domowy vlog, ale no taki dzień jest zawsze po przylocie z wakacji. Jest tylko sprzątanie, chociaż ja i tak nie miałam dużo do sprzątania. Powiem Wam, że praktycznie oprócz odkurzenia tylko dywanu, to prawie nic nie robiłam. Monika miała tak wysprzątane, no naprawdę postarała się na nasz przyjazd. No znaczy ona tu, wiecie, korzystała z wszystkiego i aż tak nie nabrudziła, bo przed wyjazdem miałam posprzątany dom. No a ona sama ile tutaj tam, wiecie, nabrudziła. No ale posprzątane miała, czyściutko, ale najwięcej czasu mi zajęło to pranie, potem gotowanie i tak dalej. Pracowity był dzień, ale taki, no wiecie, domowe sprawy, więc nie najgorzej. No dobra, zakończam tego vloga. Bardzo Wam dziękuję za spędzenie tego pierwszego dnia w domu ze mną, z nami. Dajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Będzie mi bardzo miło i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, buziaczki.
Looking at my back and you are still the same. I try to figure out why you can't tell us.